Czy Wy widzicie to słońce? Co prawda jak wyszłam do pracy, to na dworze była straszna lodówka, ale jest pięknie. Hejka, oficjalnie witam się z Wami w tym tygodniu, w tym vlogu, chociaż nie wiem, jak ja podzielę te filmiki. Być może nie jest to nowy vlog. Na pewno jest nowy tydzień, bo jest poniedziałek. <laughs> Także witajcie serdecznie na moim kanale. Mamy trzeciego lutego i ten dzień trzeba gdzieś zapisać, bo świeci piękne słońce od samego rana. Na dworze jest zimno, ale jest takie piękne słońce, ja się nie mogę po prostu napatrzeć, że nawet nagrywałam filmiki i Wam wrzucałam wstawki z tym pięknym niebieskim niebem. Mm, kocham. W końcu nie jest szaro, chce się żyć i... No dobra, wizja pobierania krwi w środę, rezonansu w piątek nie jest zbyt miła, natomiast i tak optymistycznie nastawia mnie to słońce na ten tydzień. Dla niewtajemniczonych, dla mnie pobieranie krwi jest najbardziej traumatycznym wydarzeniem w ciągu roku. Przysięgam, że wolę zrobić cytologię niż iść na pobranie krwi. Nie wiem, czy ktokolwiek ma tak samo jak ja, jeżeli tak, to pocieszcie mnie, że nie tylko ja tak mam. Jeżeli tylko ja, no to trudno. W każdym razie muszę iść. Um, no, także wiecie, bardzo chętnie pójdę, bardzo. Najchętniej to ja stamtąd wychodzę zawsze. <laughs> No ale okej, no. Czy się lubi, czy się nie lubi, trzeba iść, pozałatwiać takie rzeczy. Przy okazji przypominam o regularnym badaniu się. Jak ja idę, to Wy też możecie pójść, zbadać się, zobaczyć, czy jest wszystko ok. No i tym optymistycznym akcentem kończę ten wstęp i idę <laughs> odłożyć książki, bo nagrywałam Wam podsumowanie stycznia i moje plany na luty.
Dzisiaj zabrałam się za porządki w notatkach jeszcze ze studiów. Sobie skanuję to, co tam ewentualnie kiedyś może komuś gdzieś by się przydało, czy mi, czy nie. No i tak. Ale to próbuję, wiecie, poogarniać, żeby oczyścić segregatory, pozbywać się tych niepotrzebnych papierów, bo bez sensu to wszystko trzymać.
Szukamy tak.
Drugi dzień pod rząd jest słońce. Pięknie, pięknie. Ale fajnie się trawa zazieleniła. Hejka, ja dzisiaj byłam rano na pobraniu krwi, czego absolutnie nienawidzę. Przysięgam, że wolę u dentysty leczyć zęby bez znieczulenia albo zrobić cytologię niż iść na pobranie krwi. Ale trafiłam na cudowną panią pielęgniarkę, która pobrała mi krew chyba pierwszy raz w życiu za pierwszym razem. Nie było kłucia mnie po siedem razy i o, nie ma pani żył, o, nie ma pani krwi, ta, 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 ta. Tylko ona powiedziała, że mam żyły, tylko trzeba umieć je znaleźć. I jak ktoś nie potrafi tego zrobić, to powinien się czym innym zająć. Także <laughs> jakby moja mistrzyni, moja ulubiona osoba na tym świecie. Także uwielbiam, po prostu uwielbiam panią. No ale dobra, będę teraz czekać na wyniki. Około siedemnastej ma, mają już być, także sobie sprawdzę. Mam ten taki kodzik. No, a zaraz idę do dentysty zdjąć retainer, kluczyk zębów po leczeniu ortodontycznym, który mam od wewnętrznej strony zębów, bo w piątek idę na rezonans, także muszę się go niestety pozbyć. Potem w przyszły wtorek idę założyć nowy i, i będzie na tyle. Także moich przygód. No i coś mi tu powiem, czy coś tam mam w kieszeni. No i to będzie na tyle moich mm, przygód medyczno-stomatologicznych, mam nadzieję, na już najdłuższy, na już najdłuższy możliwy czas. To też trzeba pozałatwiać. Jeszcze dzisiaj idę do pracy. Co prawda pracuję mniej, bo jest wolne w szkołach, więc ja, ja też pracuję mniej, no ale ja mimo wszystko jednak pracuję, zwłaszcza że sobie specjalnie chciałam ułożyć piątek wolny, no i potem też sobotę, niedzielę też miałem luźną w pracy, bo nie wiem, jak się będę czuć po rezonansie. No sam rezonans to wiadomo luz, tylko ja niestety muszę mieć kontrast podany, Że kontrastu nigdy nie miałam, no to, to może być, może być różnie. Ja się nastawiam, że będzie wszystko ok, bo znam jedną osobę, mojego ucznia, który po, po kontraście czuł się rewelacyjnie i jemu nie było nic, no jedynie co to, to było mu zimno, bo po prostu wiało tam w tym pomieszczeniu, gdzie miał ten <laughs> rezonans i w zasadzie tyle. Więc było, było ok, mam nadzieję, że u mnie będzie podobnie, no ale zobaczymy. Ja się nastawiam, że będzie świetnie, ale wiecie, w razie czego wolę sobie nie ustawiać pracy, wiecie, godzinę po, po rezonansie. Ja wiem, że mogę się średnio czuć, bo nie, bo nie lubię po prostu na ostatnią chwilę komuś odwoływać zajęć, więc, więc zrobiłam tak, żeby było spokojnie, bezpiecznie. No i tak, no i to by było, było na tyle. Siniaka będę mieć ogromnego po tym pobraniu krwi, już widzę taką gulę lekko siniejącą i nie mogę do końca ręki wyprostować, bo boli. A jeszcze słuchajcie, jak szłam, to przyhaczyłam w domu łokciem o futrynę, więc nie dość, że mnie boli ręka w zgięciu od pobrania, to jeszcze na zewnątrz, po drugiej stronie od futryny, także <laughs> fajnie. No dobra. Idę do tego dentysty, pozbyć się drucika, a w ogóle dla mnie to jest hit, że mm, ten drut kosztuje pięćset złotych. Za co? Nie wiem, ja już nie wiem, złoto on jest? Czy z czego? Nie, nie mam pojęcia. Jak ktoś mógł wytłumaczyć, czemu to jest tak drogie, to ja bardzo jestem chętna y, usłyszeć, czemu to tyle kosztuje. No skoro zamontowanie tego to jest parę minut, a sam drut, no to to jest chyba drutu. Hello. Nawet nie można mieć z nim rezonansu zrobionego, więc to już w ogóle jakaś kpina, bo powinien być odporny na, na takie promieniowanie. Przecież są implanty, które można, przy których, przecież są implanty zębowe, przy których można mieć rezonans normalnie robiony, czy wkłady te takie korzeniowe, korzeniowo-koronowe, jak to się tam nazywa. Więc jakby da się zrobić stomatologiczny metal, który będzie odporny na, na promieniowanie magnetyczne, elektromagnetyczne, a tego się nie da. Dla mnie to jest mega słabe, zwłaszcza że no wiecie, jak ktoś ma nowy drut, no to wywali potem tysiaka na dwa nowe, na górę i na dół. No ja na szczęście montuję tylko na dole i montuję, a już i tak pęknięty drut zdejmuję, w sensie pęknięty tak musiała go wymienić, więc jakby no spoko, ale znaczy <laughs> masakra. Powiem wam, masakra. Jak ktoś musiał specjalnie ściągać nowy, no to wyrazy współczucia, że nie dało się go potem zamontować, bo wiecie, coś się wygięło czy coś, to no, no ale dobra, uciekam. To było na tyle. Zobaczymy się później. Pa!